Któregoś razu trener powiedział do mnie, wiesz co Kamil, jest klub bokserski, to może tam się bardziej odnajdziesz. Ja tak go posłuchałem i tak się namówiłem i pojechałem. Sam wsiadłem w autobus, linia numer 12 z Antoniuka i wysiadłem na Branickiego, tam się mieścił klub Hetman Białystok. Pojechałem na gapę, przy drzwiach stałem, żeby w razie kontroli szybko wyskoczyć i się sam zapisałem i bardzo jestem z tego szczęśliwy. Wszystkim rodzicom polecam zapisać dzieci na każdego rodzaju sport. Mi akurat boks podszedł, wiele mnie nauczył, umocnił mnie, ustatkował, dał mi do zrozumienia, co jest warto, co nie jest warto. Już później już nie miałem głupich pomysłów, że gdzieś tam zaczepię dobrych ludzi na swojej drodze, upartość, bo jestem upartym człowiekiem. Wielu mówi, że się nie uda, ja wierzę, że się uda. Na pewno wiara w Boga, bo od małych lat mam tą właśnie drogę, że wierzę bardzo mocno w Boga i wierzę, że On mi pomaga. Wierzę w to, że ludzie mojej rodziny, moich bliskich, którzy odeszli, do nich się także modlę, z nimi rozmawiam zawsze podczas snu. Jest wiele czynników na to, żeby dojść do miejsca, w którym chce się być. To nie tylko warunki fizyczne, bo ja powiem szczerze, ja warunków fizycznych jak na boksera to nie mam. Ja jestem niski, ja mam krótkie nogi.